Moje stopy czekają na jakiś wygrany wyścig. Moje kolana czekają na wielki wysiłek. Mój brzuch czeka na coś dobrego. Moje płuca czekają na rześkie powietrze. Moje dłonie czekają na coś miękkiego. Moje ramiona czekają na coś lekkiego. Mój język czeka na coś smacznego. Moje oczy czekają na piękny widok. Mój mózg czeka na moment bez trosk. Moje serce czeka. Moje serce nie czeka na nic. Moje serce nie czeka na nic.